W dzisiejszym filmiku powiemy sobie o tym, co to są drgania tłumione i wymuszone oraz co to jest zjawisko rezonansu. Zacznijmy jednak od tego, co to są drgania własne. Drgania własne są to drgania, które wykonuje ciało wychylone z położenia równowagi i puszczone swobodnie. Co to oznacza? To oznacza ni mniej, ni więcej niż a tyle, że na ciało nie działają żadne siły zewnętrzne. Jeżeli narysowalibyśmy sobie na przykład ciało na sprężynie. Wyobraźmy sobie, że ono porusza się po lodzie i nie ma tarcia tego klocka po lodzie. Wówczas, jeżeli ja przyłożę siłę i wprawię to ciało w ruch drgający, no to ono będzie się przemieszczało, powiedzmy, do jakiegoś tam położenia skrajnego i tutaj z powrotem do innego położenia skrajnego, tak, po drugiej stronie. I tutaj będzie miało pewną amplitudę i tutaj będzie miało pewną amplitudę, tak? Te wartości są takie same, bo w jedną i w drugą stronę wychyla się tak samo. I teraz, jeżeli mamy takie ciało, które w ten sposób drga i mówimy o okresie jego drgań, albo o częstotliwości, albo o częstości kołowej, to mówimy, że to jest konkretna wielkość drgań własnych, czyli to jest częstość kołowa drgań własnych, czyli omega 0, częstotliwość drgań własnych F0, okres drgań własnych T0. Teraz, jeżeli pojawi się siła oporu, która działa na ciało, to wtedy mamy do czynienia z drganiami tłumionymi. I wówczas maleje amplituda drgań, ale nie zmienia się częstotliwość drgań. Czyli na tym przykładzie, który sobie narysowaliśmy, jeżeli ja miałam tutaj klocek, no to powiedzmy, że kładę go na stole i nagle zaczynają działać na niego siły tarcia. Te siły tarcia powodują, że to ciało, które początkowo poruszało się na przykład w ten sposób, stąd tutaj i z powrotem, mieliśmy jakąś amplitudę A, tak, w jedną, w drugą stronę, no to okazuje się, że to ciało po pewnym czasie już drga tylko w ten sposób, tak, ma jakąś mniejszą amplitudę w jedną, drugą stronę. Tak? Okres jest ten sam, czyli on startuje z tego punktu w jakimś momencie i przyjdzie w T z powrotem i tutaj, w jakimś czasie określonym i w takim samym czasie zajmowało mu przejście stąd, tutaj, z powrotem i tutaj, na samym początku, tak? Bo częstotliwość się nie zmienia, czyli okres drgań się nie zmienia, natomiast zmienia się amplituda, tak? Potem ta amplituda będzie jeszcze mniejsza, czyli już tylko stąd tutaj się ciało przesunie, aż się całkiem zatrzyma. To są drgania tłumione. Jeżeli chcielibyśmy sobie narysować w takim przypadku wykres zależności x od t, no to okazałoby się, że jeżeli ja sobie tu odłożę amplitudę do góry, do dołu, tak, wychylenie, no to jeżeli ja mam drgania, które nie są tłumione, to sinusoida opisująca wykres właśnie x od t wygląda w ten sposób. Czyli ona ma cały czas jakby tą samą wysokość, tak? Jeżeli ja mam zaś do czynienia z drganiami tłumionymi, no to ja wiem, że tak, częstotliwość się nie zmienia, czy tam okres drgań, tak? Czyli jeżeli ja pełną sinusoidę przebędę stąd dotąd, no to ja później pełną sinusoidę też przebędę stąd dotąd. Czyli na przykład szczyty, czy tutaj zera, czy doliny będą w tych samych miejscach. Tylko jeżeli ja na początku miałam taką wysoką amplitudę, no to potem ona już będzie mniejsza. I później będzie jeszcze mniejsza, i będzie jeszcze mniejsza, i jeszcze mniejsza. Tak, drganie będzie mi się tutaj całkowicie wytłumiało. Jeżeli ja bym sobie chciała narysować obwiednie, no to okaże się, że o tutaj, o, ja widzę, że to tak pięknie mi spada. Tak? Amplituda jest coraz mniejsza z czasem, bo mamy do czynienia z drganiami tłumionymi. To, co możemy powiedzieć jeszcze o drganiach tłumionych, to to, że jeżeli są drgania tłumione, to energia zostaje rozproszona. Tak, amplituda się zmniejsza, więc tutaj energia się zmniejsza. Energia musi zostać rozproszona, bo energia we wszechświecie nie ginie. Tak? Jest zasada zachowania energii. W związku z tym energia zmienia się w inne formy energii, w jakąś energię wewnętrzną wahadła, czy też w energię cząsteczek otoczenia. Ale możemy mieć do czynienia również z drganiami wymuszonymi, czyli miałam drgania własne, nie działały żadne siły zewnętrzne. Miałam drgania tłumione, czyli działały siły zewnętrzne, które powodowały mi to, że amplituda malała. I mam jeszcze drgania wymuszone, czyli na ciało wykonujące drgania działa siła zewnętrzna o pewnej częstotliwości. Jeżeli działająca siła zewnętrzna jest o pewnej częstotliwości, no to ta siła nie jest siłą stałą, tak? Tylko jest to siła zmienna. Możemy sobie napisać, że ta siła wymuszająca, siła zewnętrzna F wym, ma pewną wartość maksymalną razy sinus omega t, tak? Bo ta siła ma pewną częstotliwość. W związku z tym, jeżeli ma pewną częstotliwość F, no to ma pewien okres i ma pewną częstość kołową. I teraz dlatego dla drgań własnych ja pisałam, że mamy częstość kołową omega 0 drgań własnych, czy częstotliwość drgań własnych, czy okres drgań własnych, omega 0, F0 czy T0, żeby odróżnić drgania własne od drgań wymuszonych, tak? Bo tu mam siłę zewnętrzną, która również ma pewną częstotliwość. W związku z tym ma pewien okres i ma pewną częstość kołową. I teraz, jeżeli ja mam ciało, na które nie działają żadne siły zewnętrzne i wykonuje ono drgania własne, to wówczas okres, częstotliwość i częstość kołowa wynoszą tyle. Natomiast jeżeli ja do tak drgającego ciała przyłożę tą siłę zewnętrzną, te drgania wymuszone będą się już odbywały nie z takim okresem, z taką częstotliwością czy z taką częstością kołową, ale z takim okresem, częstotliwością i częstością kołową, jak częstotliwość tej siły zewnętrznej. I to jest bardzo ważne. I teraz Możemy w pewien sposób operować tutaj tą częstotliwością siły zewnętrznej, którą przykładamy, tak? Mam ciało, ono drga w jakiś tam określony sposób, powiedzmy, no i ja mogę przyłożyć siłę zewnętrzną, która ma pewną częstotliwość. I teraz, jeżeli ja dobiorę częstotliwość siły zewnętrznej tak, że ta częstotliwość jest zbliżona do częstotliwości drgań własnych tego ciała, do którego tą siłę zewnętrzną przykładam, to wówczas amplituda drgań znacznie wzrasta. I takie zjawisko nazywamy rezonansem. Czyli ja mam pewną częstotliwość drgań własnych F0 i mam częstotliwość drgań siły zewnętrznej F. I teraz jeżeli F jest zbliżone do F0, to amplituda znacznie wzrasta. I zjawisko to nazywamy rezonansem. I teraz to sobie narysujmy. Czyli rysujemy wykres zależności x od t jeszcze raz. Najpierw sytuacja, kiedy mamy drgania własne, czyli amplituda na plusie, tutaj ta wartość na minusie, tak, mamy drgania własne, w związku z tym mamy pewną sinusoidę, która wygląda w ten sposób i ona ma cały czas tę samą amplitudę, tak, to samo położenie maksymalne, minimalne. Teraz jeżeli ja mam drgania wymuszone, no to dzieje się to, że amplituda znacznie wzrasta, czyli miałam w ten sposób i tutaj ta amplituda już mi zaczyna rosnąć i rosnąć, i rosnąć, i rosnąć i tak dalej. I teraz jeżeli bym narysowała tutaj obwiednie, no to bym zobaczyła, że to wygląda w ten sposób, tak? Czyli, że ta amplituda mi tutaj znacznie wzrasta. I to, co będziemy chcieli teraz zrobić, to będziemy chcieli wyprowadzić wzór na amplitudę drgań wymuszonych. Jeżeli mamy ciało, które drga samo z siebie, tak? Ma drgania własne, no to tam działa jakaś siła sprężystości o wartości minus k razy x. Powiedzmy, że mamy ciało na sprężynie i działa siła sprężystości o wartości minus k razy x. Teraz jeżeli przykładamy siłę wymuszającą, no to dodatkowo pojawia się siła o wartości F maksymalne razy sinus omega t. Jeżeli ja będę chciała sobie zapisać siłę wypadkową, która z drugiej zasady dynamiki Newtona wiem, że jest równa m razy a, no to ja będę musiała dodać do siebie siłę sprężystości i siłę wymuszającą. W związku z tym będę miała minus kx plus F max razy sinus omega t. I teraz tak, jeżeli się zastanowimy nad przyspieszeniem, z jakim będzie poruszało się to ciało, to to przyspieszenie wiemy, że jest równe minus omega kwadrat razy x. I teraz pytanie, jakie omega? Omega, które wynika z tej siły wymuszającej, czy omega drgań własnych? No powiedzieliśmy sobie, że jeżeli mamy siłę wymuszającą, to ciało drga z częstotliwością taką samą jak ta siła wymuszająca. W związku z tym ta częstość kołowa będzie taka sama jak częstość kołowa siły wymuszającej, czyli to będzie po prostu omega.
W związku z tym możemy sobie napisać, że zamiast m razy a mamy minus m omega kwadrat x jest równe minus kx plus f max razy sinus omega t. Teraz chcielibyśmy się pozbyć x, czyli wychylenia. Wychylenie z położenia równowagi jest równe a sinus omega t. Powiedzieliśmy, że bierzemy omega, częstość kołową związaną z częstością kołową siły wymuszającej. W związku z tym omega. Tak? Podstawiamy. Minus m omega kwadrat a sinus omega t jest równe minus k a sinus omega t plus f max razy sinus omega t. Widzimy, że sinus się skraca. Zostaje minus m omega kwadrat a równa się minus ka plus f maksymalne. My chcemy dostać amplitudę, tak? W związku z tym musimy mieć amplitudę po jednej stronie. No to to przerzucamy na drugą stronę, czyli mamy ka minus m omega kwadrat a jest równe sile maksymalnej. I to, czego chcielibyśmy się teraz pozbyć, to jest k. Co to jest k? K to jest współczynnik stojący między siłą sprężystości a wychyleniem. I wiemy, że to jest współczynnik sprężystości. I ten współczynnik K wiemy, że liczymy jako m omega kwadrat. I wiemy, że to K jest związane z jakąś sprężyną, tak? I to wyprowadzaliśmy sobie dla drgań własnych. W związku z tym tu stoi omega 0, czyli częstość kołowa drgań własnych. I jak tutaj podstawimy, to mamy m omega 0 kwadrat a minus m omega kwadrat a jest równe sile maksymalnej. Jeżeli a wyciągniemy przed nawias, to mamy m omega 0 kwadrat minus m omega kwadrat równa się siła maksymalna. Jeżeli podzielimy przez to wszystko, no to mamy ostatecznie, że a jest równe siła maksymalna przez masę wyciągamy przed nawias i w nawiasie zostaje omega 0 kwadrat minus omega kwadrat. Wiemy, że amplituda jest zawsze dodatnia, w związku z tym tu wkładamy jeszcze wartość bezwzględną, bo nie wiemy, czy częstość kołowa drgań własnych jest większa czy mniejsza od częstości kołowej siły wymuszającej. Ale wzór jest następujący, że amplituda w następujący sposób zależy od siły wymuszającej, od jej maksymalnej wartości, od masy ciała i od częstości kołowych siły wymuszającej i częstości kołowej drgań własnych tego ciała.
I teraz można narysować coś, co się nazywa krzywą rezonansową. Krzywa rezonansowa to jest zależność amplitudy drgań wymuszonych od częstości siły wymuszającej. I teraz tak, jeżeli to rozpatrujemy bez oporów ruchu, no to to jest przypadek taki idealny, który nie może występować w przyrodzie. Ale jakby on wyglądał? No tu mamy amplitudę, a tutaj mamy omegę, tak? I tu mam gdzieś omega 0. I co się dzieje, jeżeli ja się zbliżam do omega 0? Zobaczmy sobie na wzór. Wzór był następujący. A jest równe siła maksymalna przez masę 1 przez omega 0 kwadrat minus omega kwadrat, wartość bezwzględna. Jeżeli omega zbliża się do omega 0, no to omega 0 kwadrat minus omega 0 kwadrat, tak, daje 0. 1 przez 0 da plus nieskończoność. Czyli tutaj mamy jakąś nieciągłość tej funkcji. Tak? Jeżeli przyłożylibyśmy w idealnym przypadku, takim, gdzie nie ma oporu w ruchu, siłę wymuszającej o takiej częstości kołowej jak częstość kołowa naszego ciała drgającego, to powinniśmy dostać amplitudę nieskończoną, tak? Dlatego to jest idealizacja, dlatego nie mamy czegoś takiego, nie możemy stworzyć w rzeczywistości. Natomiast widzimy, że tutaj właśnie to dąży do nieskończoności. W związku z tym narysowalibyśmy taki wykres. Czyli amplituda drgań wymuszonych będzie rosła przy zbliżaniu się częstości kołowej siły wymuszającej do częstości kołowej drgań własnych, tak? Amplituda będzie rosła i potem jak ta wartość omega od omegi 0 będzie się znacznie różniła, no to będziemy się oddalać, tak? Ta amplituda będzie malała. Jak jest w rzeczywistości? W rzeczywistości jest tak, że po prostu jeżeli przyłożymy siłę wymuszającą z taką częstością kołową, jak tutaj częstość kołowa drgań własnych, to otrzymamy jakąś wartość po prostu maksymalną tej amplitudy, tak? Więc startujemy od jakiejś wartości do wartości maksymalnej i potem po prostu ta amplituda będzie malała, im bardziej będziemy się oddalać z częstotliwością tej siły wymuszającej od częstotliwości drgań własnych. I teraz zjawisko rezonansu jest bardzo ważne, bo tutaj musimy je uwzględnić właśnie projektując wszelkiego rodzaju na przykład budynki, bo chodzi o to, żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład jakieś tam trzęsienie ziemi może spowodować bardzo duże szkody, dlatego bo częstotliwość tego trzęsienia ziemi będzie zbliżona do częstotliwości drgań własnych budynków. Tak więc projektując budynki, musimy właśnie tak to wszystko obliczyć, żeby te częstotliwości przez przypadek nie okazało się, że są ze sobą zgodne.
Tak samo tutaj klasycznym przykładem jest wojsko idące przez most. Jeżeli wojsko szłoby równym tempem, mogłoby wprowadzić tutaj most w takie drgania, że doszłoby do znacznego wzrostu amplitudy, co mogłoby spowodować to, że ten most się po prostu zawali. W związku z tym wojsko musi przechodzić nierównym krokiem przez most, tak żeby tutaj nie było tego zjawiska rezonansu. Żeby te drgania, które powodują żołnierze maszerując, nie były równe drganiom własnym mostu, bo wówczas to, co mogłoby się stać, to amplituda tych drgań znacznie by wzrosła i po prostu elementy budujące most nie wytrzymałyby takich naprężeń i most by się zniszczył. Dlatego też zjawisko rezonansu jest bardzo ważne i ono ma realne przełożenie na życie każdego z nas.